Cześć, Jacek z Pizzerii Jolanta. Sobie troszkę porzucamy dzisiaj. Z pierwszą pizzą dnia jest czasami tak jak z naleśnikiem. Coś może pójść nie tak. Dobra, lecimy. Para, para, pa, para, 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 para. Dobra. Dobra. Ta nieszczęsna pierwsza. Już ją trochę rozerwałem. O, czekaj. <laughs> Dlatego tej nie będziemy rzucali. Tą tylko grawitacyjnie doprowadzimy do porządku. Odpowiedniego rozmiaru. O. Żeby nam się bardziej nie rozerwała. Uklepiemy dziurkę. Mam taki pomysł, że, że chcę się nauczyć tego fajnego takiego kulania, takiego w powietrzu. Wiecie, te piruety, że podbijasz na piąstce, przerzucasz to z ręki do ręki. Taki mam pomysł. A gdzie się lepiej tego nauczyć, jak właśnie w internecie? Więc spróbuję. Może mi się uda. Żonglować umiem. Kiedyś wam pokażę, jak żongluję. Co prawda nie na jakimś wysokim poziomie, ale trzy cztery piłki pożongluję. Para, pa, pa, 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 para, pa, pa, para, pa, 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 para, ra, pa, para. Hua! Hua! Też tak macie czasami, że wejdzie wam jakaś piosenka do głowy i nadaje wam nastrój danego dnia? Pozdrawiam Łydkę Grubasa, gdyż dzisiaj mam dobry nastrój. A chcecie, żebym kiedyś upiekł takiego wielkiego bąbla pizzowego?
Zaraz wam pokażę, o co mi chodzi z tym bąblem pizzowym. Tutaj zrobimy. To w ramach eksperymentu będzie. Albo spektakularnej porażki. Ale to. Widzicie? Taki bąbel. To widać? Widać. Chcielibyście, żebym to upiekł? Bo to będzie trzeba trochę na to oliwy tu lać. Na górę, żeby mi się góra nie spaliła. Jednocześnie, żeby doszły ranty. Ha! Jakbyście chcieli zobaczyć, jak to tak coś można wypiec, to dajcie mi znać. O, ale mąki. Moi uwielbiają, jak ja rzucam. Wszędzie mąka. Ja nie sprzątam. Hm. Nie no, dobra. Czasami też sprzątam. Ale najczęściej to bałaganie. Bo ja się lubię bawić, jak coś robię. A dobra, nie rozciągamy. Z takiego maluszka spróbujemy rozkulać w powietrzu. No i jest dziura. Nie wiem, skończę się bawić, jak jest dziura zawsze. U nas każda pizza jest inna. Na każdej dziura jest w innym miejscu. Dobra, robimy z tego cztery Kaśki, dwie Julie, dwie Moniki, jedna Mariolka. Okej, tym was już nie będę zanudzał. Widzimy się za chwilę. Szczęśliwej drogi już. Op. Op. Dobra. Monika, Kaśka, Kaśka, jeszcze Kaśka. I teraz dla odmiany Kaśka. Okay. Przy większych zamówieniach kroję pizzę dopiero jak wszystko wyjdzie z pieca. Dzięki temu łatwiej jest kontrolować temperaturę pizzy. No i obowiązkowe sosy. Dwa pomidorowe, dwa ostre, cztery czosnkowe. Dobra, teraz idę to zawieźć. Na razie. A ty? Jak zacząłeś poniedziałek?